Na oczach milionów widzów ich miłość dopiero kiełkowała. Dziś, 9 lat po ślubie, wciąż płyną razem, przez burze i promienie słońca. Grzegorz i Anna Bardowscy, para z programu Rolnik szuka żony, właśnie uczcili kolejną rocznicę. Anna i Grzegorz Bardowscy, których widzowie poznali w drugiej edycji programu Rolnik szuka żony, należą dziś do najbardziej rozpoznawalnych i zarazem najbardziej trwałych par, jakie kiedykolwiek pojawiły się na ekranach polskich telewizorów w ramach tego formatu. Ich historia rozpoczęła się wśród kamer i emocji towarzyszących telewizyjnej przygodzie, ale z biegiem lat przerodziła się w coś znacznie głębszego niż tylko romantyczna opowieść stworzona dla widzów. Ich relacja stała się prawdziwym, dojrzałym związkiem, opartym na wzajemnym szacunku, zaufaniu i codziennym zaangażowaniu w życie rodzinne oraz zawodowe. Niedawno para obchodziła kolejną rocznicę ślubu, co stało się okazją do refleksji, wspomnień i dzielenia się tą wyjątkową chwilą z rzeszą obserwatorów, którzy towarzyszą im niemal od początku tej wspólnej drogi. To właśnie wtedy Grzegorz Bardowski postanowił, że wyrazi swoje uczucia względem żony i ich wspólnego życia w jednym, zwięzłym, ale przepełnionym treścią zdaniu. Ich uczucie zakiełkowało w niezwykłych okolicznościach. W tamtym czasie Anna była jeszcze nauczycielką w przedszkolu, otoczona codziennie dziećmi, zabawkami i kolorowymi książeczkami. Mimo stabilności i bezpieczeństwa, jakie dawała jej ta praca, postanowiła zaryzykować i otworzyć się na nowe doświadczenie. Miłość okazała się silniejsza niż zawodowe przyzwyczajenia. Anna zdecydowała się opuścić znane sobie miasto i środowisko, by przenieść się na wieś, do malowniczych Uniejowic, gdzie Grzegorz prowadził swoje gospodarstwo rolne. To właśnie tam, wśród pól, łąk i zapachu świeżo skoszonego siana, rozpoczęli wspólne życie. Z czasem stało się ono nie tylko pełne obowiązków i pracy na roli, ale też niezwykle barwne, dzięki miłości, dzieciom i wspólnym pasjom. W kwietniu tego roku Bardowscy uczcili 9. rocznicę swojego ślubu. To wydarzenie przywołało wiele ciepłych wspomnień. Anna przypomniała w sieci chwilę, która na zawsze zapisała się w ich pamięci. Dzień, w którym powiedzieli sobie sakramentalne tak. Tamtego kwietniowego dnia w roku 2016 pogoda była kapryśna. Deszcz na moment przerwał słoneczną aurę, a para młoda musiała przejść do kościoła pod parasolem. Jednak już chwilę później zza chmur wyłoniło się słońce, jakby niebo samo błogosławiło ich związek. Anna, wspominając tę chwilę, napisała z nutą wzruszenia, że po 9 latach nadal idą razem, przez deszcz i przez słońce, co symbolicznie oddaje wszystkie wspólne chwile, zarówno te pełne radości, jak i te, które wymagały wytrwałości.
Po zakończeniu przygody z programem Anna nie zrezygnowała z aktywności zawodowej. Choć porzuciła przedszkole, nie zapomniała o swoim doświadczeniu pedagogicznym. Zamiast tego z powodzeniem przekształciła je w zupełnie nową formę działalności. Stała się rozpoznawalną influencerką, gromadząc na swoim koncie na Instagramie imponującą liczbę ponad 340 tysięcy obserwatorów. To właśnie tam dzieli się nie tylko chwilami z życia codziennego, lecz także inspiruje innych, pokazując, jak łączyć życie na wsi z nowoczesnym podejściem do biznesu i rodziny. Prowadzi dwa sklepy internetowe, tworzy treści związane z życiem na wsi, a swoją wiedzę oraz doświadczenia zawarła w książce dla dzieci zatytułowanej Skarby Wsi. W tej publikacji oddała hołd prostemu, ale pełnemu uroku życiu na łonie natury, zachęcając najmłodszych do odkrywania świata poza ekranami i betonowymi ulicami. Codzienne życie Anny i Grzegorza nie ogranicza się jednak tylko do obowiązków zawodowych i prowadzenia gospodarstwa. Znajdują również czas na drobne przyjemności i budowanie więzi rodzinnych. Ostatnio postanowili oderwać się od rutyny i spędzić kilka dni z dala od codziennego zgiełku. Wraz z dziećmi wybrali się do swojego ulubionego miejsca, malowniczej okolicy Czorsztyna, gdzie po raz czwarty mogli nacieszyć się spokojem gór, błękitem jeziora Czorsztyńskiego oraz urokiem Dunajca wijącego się między zboczami Pienin. Była to okazja nie tylko do odpoczynku, lecz także do zatrzymania się na chwilę i spojrzenia wstecz na wspólnie przeżytą dekadę. Podczas jednej z takich wypraw łodzią po jeziorze, gdy słońce leniwie opierało się o taflę wody, a dzieci z zachwytem obserwowały górskie szczyty i stada owiec pasące się na zielonych wzgórzach, Grzegorz wypowiedział słowa, które natychmiast trafiły do serc internautów. Z prostotą, ale i wyczuwalnym wzruszeniem powiedział, że płyną razem już 9 lat, a w zasadzie to 10, bo wszystko zaczęło się jeszcze zanim wypowiedzieli sobie sakramentalne przysięgi. To krótkie zdanie, wypowiedziane między falami a śmiechem dzieci, miało w sobie całą esencję ich wspólnej podróży, od pierwszych spojrzeń w świetle kamer, przez decyzję o wspólnym życiu, aż po dzisiejszą codzienność, pełną małych cudów i rodzinnego ciepła. Fani Anny i Grzegorza zareagowali natychmiast, zostawiając w komentarzach dziesiątki pełnych emocji wspomnień. Wielu z nich pisało, że śledzili ich historię od pierwszego odcinka, od momentu, gdy Grzegorz po raz pierwszy przeczytał list Anny i nie ukrywał, jak bardzo zrobiła na nim wrażenie. Inni wspominali, że już wtedy widzieli w jego oczach coś wyjątkowego, spojrzenie, które nie pozostawiało wątpliwości, iż rodzi się prawdziwe uczucie. W komentarzach nie brakowało również zapewnień o wsparciu i wzruszających wyznań, że ta para od początku budziła sympatię i zasługiwała na szczęście. Na kolejnych fotografiach, które Anna udostępniła, można było zobaczyć jeszcze więcej radości, dzieci biegające po łąkach, zafascynowane majestatem gór, próbujące dostrzec każdy ruch pasących się owiec, śmiejące się do obiektywu, cieszące się każdą chwilą spędzoną w rodzinnym gronie.
W takich obrazach zawarte było coś więcej niż tylko udany urlop. To była opowieść o tym, jak dwoje ludzi, którzy poznali się w dość nietypowych okolicznościach, potrafiło stworzyć prawdziwy dom, pełen miłości, zrozumienia i wspólnych marzeń, które każdego dnia stają się rzeczywistością.